Toyota Corolla Sedan przyjechała na Top Auto do Top Auto na poprawę audio, już Wam to pokazywałem. Przy okazji wyciszyliśmy drzwi nadkola i tak jak Wam pokazywałem wcześniej, te głośniki w trakcie wymiany. Teraz mogę Wam pokazać efekt końcowy. Wymieniliśmy w tym samochodzie wszystkie głośniki. I tak, tutaj mamy DLS-y z serii Cruise w drzwiach. W desce rozdzielczej mamy DLS-y RC3. Natomiast z tyłu mamy koaksjalne DLS-y M526i. To wszystko napędza nam Match Up 8 DSP, czyli wzmacniacz z procesorem dźwięku DSP. W przyszłości zainstalujemy jeszcze wpasowany subwoofer, ale teraz on się wykonuje, także auto wyjeżdża jak na razie ze świetnie grającym stereo, z wymienionymi wszystkimi głośnikami, ale jeszcze bez subwoofera, który zamontujemy w przyszłości. Top Auto, cześć!